Hej wszystkim, witamy Was ponownie na naszym kanale i w dzisiejszym odcinku bardzo... E, już dawno mówiłyśmy, że go nagramy i dobra, w końcu jest na kanale. Także dzisiaj Wam chcemy powiedzieć mniej więcej, dlaczego jesteśmy w Korei, jak długo tu będziemy i jakie są w ogóle plany. Także tak, em, będziemy tutaj przez na razie do połowy kwietnia.
Do połowy.
Tyl-
Chociaż wizę mamy do końca marca.
do końca marca, to <laughs> ja nie wiem.
A szkoła trwa do połowy kwietnia, także...
Ja, ja nie wiem, o co chodzi, ale to chyba najprawdopodobniej przez kwarantannę. Tak zostało policzone.
No, może tak być.
Także mamy możliwość bycia w Korei do dwudziestego drugiego, e, dwudziestego drugiego marca albo trzeciego marca, a szkoła nam się kończy w połowie kwietnia, także tak musi być przedłużona i tak, także no zobaczymy.
Albo dwudziestego trzeciego.
My chciałyśmy tutaj zostać oczywiście jak najdłużej możemy, no wiadomo, e, ale zobaczymy, jak to się potoczy tutaj wszystko. Em, znaczy ja nie chcę stąd wracać, <laughs> ale zobaczymy.
No ja też.
Em, naszym głównym powodem, dla którego tu jesteśmy, to jest mój staż. Robię staż w Kpop Entertainment i <laughs> no i em, to jest główny powód, dla którego tu przyjechałyśmy.
A kopia.
A z tego względu, że mam staż, muszą o, em, łatwiej w, trak-, w tych czasach łatwiej było dostać jeszcze wizę, em, studencką, także oprócz stażu chodzę jeszcze do szkoły, a z tego względu, że ja przyjechałam, to i przyjechała ze mną Wiktoria <laughs> i Wiktoria chodzi tylko do szkoły, także jeszcze pracuję sobie.
Mm, jej.
Y, ogólnie, jeżeli chcielibyście wiedzieć, dlaczego wybrałyśmy Koreę, to było tak, że, to było tak, że ja dostałam się do szkoły filmowej w Nowym Jorku, e, ale okazało się, że jest, nawet jeżeli dostałam najwyższe stypendium za monologi, to i tak okazało się, że jest troszeczkę za drogo. Także stwierdziłam, że em, no dobra, to trzeba to trochę coś tam pozmieniać i to był moment, w którym zaczęłyśmy się interesować Koreą, bo to w sumie też jest ważne, jak zaczęłyśmy się interesować i to wszystko jest przez nią!
No. Haha, tak.
To jest wszystko przez nią.
Na TikToku widziałam e, urywek koreańskiej dramy, a w, we wrześniu tamtego roku i stwierdziłam, że w sumie to obejrzę, nie mam co robić. Obejrzałam do połowy, powiedziałam coś, żeby oglądała, no i ja dopiero skończyłam oglądać ten serial po maturach, nie? <laughs> No a Zuzia, tak, a Zuzia zaczęła się interesować K-popem.
<laughs> Pół, ro-, prawie rok później, nie? Tak, no to nie, bo to było tak, że ja zaczęłam oglądać dramę, jedną, drugą, zaczęłam łapać słówka. Stwierdziłam, że angielski już mam na takim poziomie, że ja już nie mam się czego uczyć. I stwierdziłam, że he, czemu by nie koreański? I zaczęłam się uczyć i jakby ja miałam swój sprawdzony sposób na naukę angielskiego i stwierdziłam, że jakby w koreańskim też mi to pomoże, więc zaczęłam oglądać dramę, zaczęłam <laughs> słuchać K-popu. W tym momencie, kiedy chciałam poznać po prostu imiona B T S, <laughs> to znaczy zostałam ARMY. <laughs> To historia na faktach.
Ale to ja tak samo próbowała się nauczyć już chyba trzy miesiące, jak każdy ma na imię i została w armii.
Tak, ja wpisałam sobie w YouTube'a, bo tak miałam tak, dobra, ale jakie piosenki ja mogę z K-popu słuchać? To był styczeń. I takie, a, B T S, a B T S! Bo ja znałam może trzy piosenki, znałam tak Dynamite, znałam Idol i, i jakąś jeszcze piosenkę znałam.
Ja wiedziałam tylko, że w B T S jest Jungkook.
A ja wiedziałam, że najprzystojniejszy chłopak, który był. I była wtedy ta drama.
Aha, no, no, no.
I to były trzy piosenki, które ja znałam. I sobie pisałam B T S i Who is Who. <laughs> I oglądałam chyba półgodzinny filmik, który e, pokazywał wszystkich członków. I później wchodziłam w jakieś wywiady i tak dalej. Na inną stronę miałam na Google otwarte, jak to wygląda i sobie stopowałam. I miałam takie, dobra, to jest Jungkook, to jest J-Hope. A później wszystkich mia- wymieniłam nagle i teraz tak, czekaj, jeszcze jest jeden, kogoś mi brakuje. A, Jimin! <laughs> Ale tak, myliłam Jimina i Sugę i Jungkooka z V.
A <laughs> ja widziałam tylko Arema.
<laughs> No ja, ja tak samo. No i, i sześciu Jungkooków, dokładnie.
I sześciu Jungkooków.
No i e, tak to e, poszło z y, nauką koreańskiego i później stwierdziłam, że jeżeli może jednak nie e, Stany, nie Nowy Jork, to w sumie aktorstwo tutaj też jest trochę rozwinięte i też szukają osób z zagranicy, obcokrajowców, więc stwierdziłam, że jeżeli zrobię sobie staż w agencji, w sensie w entertainment company, no to może jakoś się coś tam uda, także na razie nad tym pracuję i zobaczymy, jak to będzie.
Dosłownie pracujesz.
Tak dosłownie pracuję dzisiaj, yy, godzina szesnasta.
<laughs> Czasu koreańskiego.
Trzym- Trzymajcie kciuki. Znalazłam, bo na początku chciałam e, pozwiedzać Koreę, że może gdzieś tam w jakimś krótkim czasie, bo miałam uzbierane pieniądze na Nowy Jork, to że gdzieś tam pojadę sobie na całe wakacje, gdzieś tam coś się uda, albo chociażby nawet pozwiedzać i tak dalej. Ale stwierdziłam, że to nie jest dla mnie takie czyste zwiedzanie, ja chcę, ja chcę żyć w tym kraju. I znalazłam staż. Dostałam się na niego i stwierdziłam, że no jak się już dostałam, to jadę. <laughs> No, także e, to, to wyglądało z tym tak. I więc um, pierwotnie miałam jechać sama, ale mam w dzień, w którym płaciłam za szkołę, Wiktoria stwierdziła, że ona też jedzie. <laughs> I zapłaciłyśmy za dwie i stwierdziłam, i to był koniec.
<laughs> No.
I już, już musiałyśmy jechać we dwie. E, my mieszkamy osobno. E, Wiktoria mieszka w Dongdaemun, w jej apartamentowcu, który ma dziewięćset metrów kwadratowych i, ja, i, i jak ona chce iść do toalety, to musi iść z wyprzedzeniem, <laughs> bo nie zdąży inaczej.
Zielonym. dziewięćset.
A ja mieszkam tam, gdzie wszyscy, gdzie trenują trainees. Mieszkam w dormie. Ale Mapogu?
Mapogu. Hongdae.
Hong... No to nie jest dokładnie w Hongdae.
Nie?
Nie. Nie powiedziałam, że to jest...
A, dobra.
No, nie jest daleko, ale to nie jest Hongdae.
Aha. W jakiej?
Nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem gdzie.
<laughs> Nie wiem, ale ja nie lubię tam za bardzo spać, dlatego ja śpię tu. I w ogóle <laughs> dzisiaj, bo ja od kiedy tu jestem, czyli co ja śpię tu... Naj... Ja śpię tak, że ja śpię jeden dzień w domie, później trzy dni tu. I ja cały, cały czas, Wika ma jedną poduszkę, ja spałam na dwóch e, bluzach owiniętych ręcznikiem, żebym miała jakąkolwiek poduszkę. Ale wczoraj byłyśmy w Daiso. To też zobaczycie urywki tego, e, bo wczoraj też chwilę nagrywałyśmy i kupiłyśmy poduszkę. Hej wszystkim, witam was ponownie na naszym kanale. W Korei zrobiło się zimno, więc dzisiaj zabieramy was ze sobą na zimowego vloga, gdzie kupujemy zimowe rzeczy. A teraz jesteśmy w Daiso i kupiliśmy maseczki jak dotąd, jakieś tam rzeczy.
Także dzisiaj zimowe rzeczy trzeba będzie kupić, dlatego dzisiaj was zabieramy ze sobą. I mamy churrosy i jest napisane tam, że churros is better than a boyfriend, więc ja się w stu procentach zgadzam.
A to nasze zakupy.
Tak, później wam pokażemy, co kupiłyśmy. A teraz jesteśmy na Hongdae i tak sobie siedzimy.
I tyle.
I nie wiem, moim zdaniem jest taka bardzo taka świąteczna atmosfera, nie wiem, też to czuję.
Trochę, no.
No, tak dziwnie, a jest październik. Idziemy jeść.
Tak, i kocyk.
I kupiłyśmy kocyk, bo jest tutaj bardzo zimno.
Bo tutaj się zimno robi.
To jest, bo tu nie ma żadnego ogrzewania, nie ma niczego i tu jest tak, jak jest na dworze. Jak jest na dworze zimno, to tutaj jest zimno, jak jest na dworze gorąco, to jest gorąco.
Tak, bo tu nie ma żadnej klimy, ogrzewania, niczego nie ma.
I są bardzo niestrzelne, nic tu nie jest szczelne.
Nieszczelna.
Nic nie jest szczelne. Także um, musiałyśmy się odziać w...
<laughs> Odziać w Daiso.
O, odziać w Daiso. Kupiliśmy sobie też parę yy, ubrań, na przykład to, co mamy teraz na sobie.
Ubrań. O, na przykład to. <laughs>
No ogólnie my skończyłyśmy w maju i w kwietniu.
W kwietniu szkołę, a w maju maturę spi- na- spisałyśmy, <laughs> napisałyśmy.
W lipcu. Zapisałyśmy.
<laughs> Spisałyśmy, no. No, a w maju zdałyśmy.
Zdałyśmy maturę.
No.
Tak, więc mamy dziewiętnaście lat, mamy urodzinki w lipcu, to koniec lipca. Jesteśmy z Zielonej Góry.
Kto wie, ten wie. <laughs> Kiedy?
Kto wie, ten wie. Jesteśmy z Zielonej Góry. No.
Z Polski?
Z Polski.
Z Europy.
Przestań. Ale Wiktoria musi znaleźć sobie pracę.
Muszę, no i mieszkanie nowe.
<laughs> Bo nie.
Bo to mi się kończy za dwa tygodnie. I zostanę pod mostem. Tak jak mama mówiła.
Ale mamy karton.
Mamy karton, no.
No bo jakby to dziewięć metrów kwadratowych to chyba nie dla nas.
To nie.
Dla dwie osoby to wychodzi po cztery i pół. Z czego powierzchni użytkowej jest chyba półtora metra.
No, przecież jak się położysz, to się nie zmieścisz, to aż półtora metra. <laughs> To jest metr.
No to wychodzi po pół metra na osobę. No i tak.
No więc muszę znaleźć sobie mieszkanie nowe. Zastanawiam się nad dzielnicą Yongsan, tak?
Yongsan.
Yongsan?
Bo też Wiktoria znalazła tam dużo ofert pracy, dlatego fajnie było, jakby tam mieszkała, bo miałaby po prostu blisko, a na Dongdaemun do szkoły i tak jest blisko.
No. No wiem, wiem.
Bo to jak my jechałyśmy wtedy na... O, o to jest tam, gdzie na Jimin Day chodziłyśmy.
Tak, tak, właśnie tam.
No to miałyśmy jedno metro przecież, to nie jechałyśmy wcale długo.
No to prawda akurat.
No. Oj, nad rzekę Han miałobyśmy blisko. <laughs> Jeszcze tam nie byłyśmy.
No.
W ogóle my jesteśmy tutaj w Seulu od półtora tygodnia i tyle, co zobaczyłyśmy do tej pory, to było piątkowy wieczór, gdzie sobie wyszliśmy na Itaewon, chociaż my chcemy zwiedzić Itaewon śladami Itaewon Class. Mimo że ja nie oglądałam, ale Wiktoria będzie przewodnikiem tego dnia.
I tak będzie, pojawi się.
Zapraszamy was oczywiście na ten odcinek.
E, I widziałyśmy Yongsan.
No.
I to tyle. I to Yongsan to widziałyśmy tylko kawiarnię.
No, tylko kawiarnia, no.
Dlatego my, naj...
No bo nigdzie więcej nie byłyśmy.
my praktycznie nic nie zwiedziłyśmy. My
Tutaj po Dongdaemun chodzimy i po u ciebie tam po Hongdae chodzimy, no.
Hongdae chodzimy i to wszystko. Ale takiego faktycznie jeszcze zwiedzania, mimo że jesteśmy tutaj już półtora tygodnia, nie było. My codziennie coś robimy.
A już skończył się weekend, bo jest już poniedziałek.
Już jest poniedziałek. E, my codziennie coś robimy. Jak to nie jest od wtorku do piątku mamy szkołę. Ja mam staż. Poniedziałek, wtorek, czwartek. Teraz na weekend cały też pracowałam. Dzisiaj od dwunastej, zaraz, będzie, zaraz musimy jechać. E, później mam godzinę przerwy i znowu mam trzy godziny. No więc nawet nie mamy kiedy. My, my wczoraj na szybko kupowałyśmy zimowe ciuchy. Bo my dosłownie zakupy robimy na szybko. My dzisiaj, ja dzisiaj biegam do seven eleven, żeby naładować, naładować Ciori kartę, żeby mogła ze mną jechać e, tam do studia.
I tak mam tylko na jeden przejazd.
Tak ma tylko jeden przejazd, więc musimy jeszcze tam szukać kantora, bo mm, wymieniłyśmy za mało e, pieniędzy, a w piątek wydałyśmy bardzo dużo, bo płaciłyśmy gotówką wszędzie i musimy znowu iść wymienić.
<laughs> Pieniędzy. A tylko ładować kartę można gotówką, a nie kartą.
Gotówką tylko, no. Jeszcze dzisiaj się modliłam, czy możemy zapłacić tymi drobnymi, a nie papierowymi pieniędzmi, ale pani się zgodziła.
Drobnymi.
Ale tak już dla was, yy, możecie zapłacić monetami, tylko musi być po prostu tysiąc wonów, dwa tysiące wonów, nie możecie dać tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. Musicie dać pełną jakby, pełnego tysiąca, o tak, że powiem.
Mhm.
Więc tutaj tak to wygląda.
No, musimy zacząć w końcu zwiedzać. Nie mamy czasu teraz.
Musimy zacząć w końcu. W sobotę idziemy na granicę z Koreą Północną.
Tak.
Także mam nadzieję, że ten odcinek będzie sztos.
Mhm.
W czwartek pojawi się odcinek, w którym pokazuję, pokażę wam, jak wyglądam.
To będzie tylko Zuzia raczej tam.
To będę tylko... Znaczy też będziesz w szkole.
No w szkole tak.
Taki odcinek typu A Day as a Intern in Kpop Entertainment. Bo też nagrywam to, dam do swojej jakby tej company, bo oni też to chcą, więc to też jest jakby powód. Ale pewnie was też to będzie ciekawić, jak to, jeżeli chcielibyście też na taki staż jechać, jakby jak będzie wyglądał wasz dzień. A dni nie różnią się za bardzo, jeżeli jesteście w szkole i pracujecie. Więc pokażę wam taki odcinek, pokażę wam taki dzień i będzie on w czwartek. Więc jeżeli chcielibyście oglądać, to w czwartek was zapraszam na kanał, na ten filmik, a w sobotę granica.
Tak.
Y, ogólnie planu, planujemy na tym kanale nagrywać także wtorek, czwartek, a w sobotę zwiedzanie Korei.
Tak. Co po prostu to sobotę będzie odcinek ze zwiedzania.
Tak to co sobotę będzie zwiedzania z... E, jeszcze tego nie wdrożyłyśmy na kanał, bo po prostu musimy tutaj wszystko w Korei.
Nie mamy czasu, musimy kupić um, karty SIM, bo jednak tutaj, jak się okazuje, nie ma internetu, tylko w autobusach jest.
Tylko w autobusach ciężko znaleźć internet. Ja się zgubiłam, ale to o, o, historia na inny odcinek totalnie.
Mhm.
<laughs> E,
Musimy Kupić kartę, ale dzisiaj, to dzisiaj się tym zajmujemy.
Musimy zrobić a, musimy zrobić Alien Registration Card, musimy się zaszczepić w Korei, musimy ten numer połączyć z KakaoTalk, bo przez to, że tego nie mamy, nie jesteśmy w stanie wejść do restauracji. Tak w piątek.
Jako grupa, bo możemy, we dwie osoby można tylko wejść, ale jako grupa nie.
Ale jako grupa, przez to, że my nie miałyśmy, nie, mo-, nie miałyśmy tego, to w piątek przez nas nie mogłyśmy nigdzie pójść, musiałyśmy iść od razu na karaoke. Dlatego ten odcinek byłby lepszy, jakbyśmy faktycznie poszły jeszcze do tego baru i tak dalej, bo takie były plany, no ale no nic nie zrobimy, no nie, mogłyśmy stać na zewnątrz.
Kupić soju w sklepie i no.
I to wszystko, musimy patrzeć, jak dziewczyny sobie tam się bawią, my, no to tam fajnie. <laughs> Także m-, musimy dużo, du-, znaleźć mieszkanie, pracę,
Znaleźć mieszkanie. Jeszcze um, do szkoły jazdy, tak?
do szkoły jazdy się trzeba zapisać, także a czasu to nie tak, że mamy go tyle, nie? Bo na przykład mi dojazd od Wiktorii do mnie zajmuje godzinę czasu.
No. Godzina. Razem z dojściem na przystanek tutaj i dojściem do Zuzi do domu. To jest godzina czasu.
Dokładnie, więc, więc tego do zrobienia mamy naprawdę bardzo dużo. Czasu jest mało, ale jesteśmy tutaj pół roku, więc wydaje mi się, że i tak wszystko, co chcielibyście na tym kanale, żeby się znalazło, wszystko się pojawi.
Mhm.
Mamy po prostu głowę pełną pomysłów, tylko my naprawdę nie mamy kiedy tego nagrać. Naprawdę, my chcemy nagrać wam, co może wtorek, czwartek, sobota to są e, dni, kiedy po-, będą pojawiać się filmy na naszym kanale.
Ale będziemy się starać nagrywać czwartek, wtorek, czwartek, sobota.
Staram się robić to regularnie, czasami no tak z przyczyn trochę niezależnych od nas po prostu to się nie udaje, ale będziemy wtedy o tym po-, informować po prostu, jeżeli odcinek się nie pojawia, albo pojawi się bardzo późno na przykład. Zawsze będziemy się starać, żeby ten odcinek do dwudziestej czwartej, e, czasu polskiego w dany dzień po prostu się pojawił.
Waszego czasu.
Co możecie zjeść w seven eleven, co możecie zwiedzić w Korei, jak poruszać się po Korei, bo to też jest bardzo s-, taka mm, interesująca sprawa. Em, nagrywam ze szkoły, takie życie w Korei, jakie są ceny, po prostu dosłownie wszystko, jeżeli chcecie zwiedzać, mieszkać, y, jakieś, gdzie kupować, chcecie wiedzieć, co jest w Korei, to wszystko na tym kanale się pojawi, wszystko będzie, zwiedzanie, e, będzie z-, typowe mieszkanie, jeżeli chcecie się wprowadzić do Seulu, do Korei, to też to będzie na kanale.
Gdzie kupować jedzenie, bo to też jest
E, jakieś, e, takie ciekawostki, dosłownie wszystko, co tylko chcecie, będzie K-pop, będzie dosłownie wszystko. Jeżeli, jeżeli B T S będą mieli koncert w Seulu, a bardzo na to czekam, to może gdzieś, em, za stadionem będziemy.
B T S.
<laughs>
<laughs> Gdzieś za stadionem.
Gdzieś za tą areną, tam my będziemy.
<laughs> No. No, na backstage'u chyba.
No, no, tak, tak. Więc jeżeli wy macie jakieś, e, propozycje, co możemy dać, e, jak, jakie filmy chcielibyście zobaczyć na naszym kanale, em, może macie jakieś jeszcze do nas pytania, coś czego nie powiedziałyśmy, to chętnie zrobimy Q and A. Nie mamy jeszcze żadnego pytania, <laughs> więc same to sobie nagrywamy. Nie, była tylko propozycja, żebyśmy nagrały, dlaczego tutaj, e, przyjechałyśmy i tak dalej, także, em, nagrywamy, proszę bardzo.
Tak.
Em, no, także to chyba byłoby e, tyle od nas dzisiaj. E, mam nadzieję, że taki Informacyjny, taki stricte gadany odcinek też wam się podoba. Dajcie znać, co o tym sądzicie i jeżeli macie jakieś propozycje, jakieś pytania, to po prostu sekcja komentarzy jest dla was. Także to byłoby na tyle. We wtorek widzi-, e, w czwartek widzimy się na moim dniu jako stażysta w Entertainment Company, a w sobotę widzimy się, jak zwiedzamy granicę z Koreą Północną. Także to byłoby na tyle.
Mam nadzieję, że, że wstawimy ten odcinek
Który? Już sobotę?
w sobotę, no.
<laughs> No to nie. Także to byłoby na tyle. Pa, pa i do wtorku. Pa, pa.